Siemanderko, lecimy dalej z tuningiem i testami Supry. Gdzie to było? Tuningujemy ją na maksa. osiemset koników. Kup. Zobaczymy, jak teraz będzie wstawać, czy nie będzie zamulać. Zobaczmy, co tu się pozmieniało. Długość sprężyny przedniej trochę poszła w górę. Sztywność sprężyny przedniej, sztywność tylnej, szybkość kompresji. Tu nie powinno być więcej, o ile dobrze pamiętam. No to powinno być chyba ze dwa i pół tysiąca, kurde. Dobra, przesadziłem. Kurde, jak szybko przelatuje. Eee, odbicie amortyzatorów przednich też powinno być więcej. Tak na oko na razie lecimy, później się dostroi. Kompresja, zbieżność kół przednich. Eee, kąt Ackermana się wszystko pozmieniało. Maksymalny kąt obrotu kierownicy zwiększamy na maksa. Kąt wyprzedzenia sworznia tu tutaj damy z dziewięć. Myślę, że tak będzie git. Stabilizator poprzeczny. Tu się chyba wszystko pozmieniało. No dobra, ale zostawmy. I zobaczmy. Dobra, okoła, silnik. Regulacja silnika, maksymalny obręb, moment obrotowy od trzech do dziewięciuset, ogranicznik obrotów dziewięć, turbosprężarka, tak, ciśnienie powietrza w turbosprężarce jeden przecinek sześć atmosfery. Dobra, zostawiamy na razie. Skrzynia biegów, sekwencyjna skrzynia biegów, ustawienie blokady mechanicznej, tak. Dobra, to później się pobawimy tym, zobaczymy, jak wstaje. Ha. Tak. Zestaw nadwozia, zmienimy sobie coś. Mamy hajs dwa, dwa, dwa miliony dwieście. Jak to wygląda? Kurczę, no nawet to, nawet to wygląda, nie?
Tutaj to już jest troszeczkę odpustowo. Dokoptowane jest te intercoolery. To jest styl szybkich i wściekłych, dokładnie. Slide performance to jest... No jest to fajne, ale dobra, zostawimy to widowiskowo, żeby było. Kupuj. Stylowy drift dostałem właśnie. <laughs> Trofka. Dobra, zostawiamy. Zmieniamy kolorek. Ej, bardzo fajny ten kolor. Ej, fajnie to wyszło. Kurde, podoba mi się. Tak na szybko. Mat, chrom, kameleon, cukierkowy. O, to też jest dobre, błyszczący. Ej, dobra, błyszczący biorę. Jeszcze raz muszę hajs wydać. Fajnie to wyszło. Fajnie to zrobili, że pali gumę stojąc w miejscu. Dobra, naklejeczki. Dodaj warstwę. Kurczę, słaba ta czcionka, ja pierdykam. Ty, a gdzie jest O P R S? Dobra, to się innym razem pobawię, bo za dużo bawienia się. Zrobiliśmy ją wyglądowo, zrobiliśmy ją mocowo. Zobaczymy, jak teraz będzie się sprawować. Drifty. Zrobimy sobie trening na parkingu. Nie no, zajebiście. Ale szeroko idzie. Kurde, skubany. O, nie udało się.
Jak jest taka mocna, to jeszcze ciężej ją utrzymać, żeby ciasno wytrafić. No ma moc. Uuu, bum. Super ten kolorek się prezentuje. O! Ach, kurde, chciałem ładnie zjechać tutaj. Ale leciała i leciała, nie mogłem nic zrobić.
Nie no, dobrze się nią prowadzi teraz. Uuu. Pięknie. Zachód słońca. Przepięknie wygląda ten kolorek. Tokio Drift. Po parkingu. No. Mniej gadam, ale więcej jeżdżę. Uuu, boom. Dobra, jeszcze wiele trzeba dostroić tą Suprę, ale już naprawdę fajnie wygląda i gada.
Graffiti. O, superanckie te graffiti. Przyjadę sobie tu zrobić tę miniaturkę. O kurde, ale wjechałem. I idzie jak wściekły. Tak. O nie. Końcówka taka brzydka. Jedziemy sobie zrobić zdjęcie. I od razu sobie zakończę odcinek. A w następnym odcineczku yy, będę wykupywał kolejne trasy. Będziemy zaliczać na złoto, no i przy okazji dalej ustawiać Suprę i się szkolić w drifcie. Także do następnego odcineczka, strzałeczka i cześć.